W dzisiejszym odcinku programu powiemy Wam, co jest modne jesienią, jak to nosić i z czym łączyć. Jest z nami pani Grażyna Przeciszewska, projektantka firmy Molton. Witam.
Witam serdecznie.
Pani Grażyno, powiedzmy, co będzie modne w tym sezonie?
W tym sezonie modne są sylwetki klasyczne. Jest widoczny powrót do klasyki, z tym, że ta klasyka oczywiście różni się i zmienia co sezon. Najistotniejszym w tym sezonie jest nowa linia żakietów. Właściwie ona już istnieje od jakiegoś czasu, ale w tym sezonie wybuchła zdecydowanie. Linia, która polega na wyraźnym zaznaczeniu linii ramion. Co za tym idzie, uzyskujemy wrażenie szczuplejszej talii i jak gdyby bardziej modelujemy sylwetkę żakietem, cięciami, różnymi zabiegami konstrukcyjnymi, które pozwalają na to, że uzyskujemy efekt bardzo kobiecej e, sylwetki.
Czyli modelujemy sylwetkę żakietem. Mhm. Czyli stawiamy na kobiecość w tym sezonie?
Stawiamy na kobiecość, stawiamy zdecydowanie na kobiecość. Oprócz e, propozycji e, czysto klasycznych, bardzo prostych, e, które wydają się nieraz archaiczne, uzyskujemy nowe efekty dzięki niebanalnym łączeniom, zestawom, które powodują to, że kobieta za każdym razem może wyglądać inaczej. To jest praca nad wyobraźnią kobiety tak naprawdę.
Czyli e, kolekcja jest tak skomponowana, że różne elementy możemy ze sobą łączyć.
Tak, dokładnie w ten sposób. Zarówno elementy bardzo klasyczne, jak i elementy romantyczne połączone z elementami czysto klasycznymi.
Ale zanim pokażemy, jak łączyć, to powiedzmy sobie jeszcze o takich kilku rzeczach, które w tym sezonie musimy mieć w szafie.
W szafie musimy mieć przede wszystkim ten żakiet o nowej linii, spódnicę prostą, klasyczną lub spódnicę bardziej nowoczesną, która cechuje się różnego rodzaju draperiami, zakładaniami, kontrami. Tutaj jest duża dowolność. Na pewno bazową sukienkę, która jest i suknią, którą, w której możemy pójść gdzieś wieczorem na wyjście, ale jest też sukienką do pracy.
Czyli w zależności od dodatków jest...
W zależności od dodatków ją wtedy stylizujemy. No i oczywiście spodnie. To jest taka podstawa. Podstawę tę uzupełniają swetry, bluzki, bardziej romantyczne, mniej romantyczne.
Czyli spodnie z kolekcji do pracy możemy też nałożyć sobie sweter i być bardziej casual.
Tak, tak, uzupełniają dokładnie. Są różnego rodzaju swetry, też o różnych formach, bardziej czy mniej klasycznych.
A jakie materiały?
Tkaniny przede wszystkim wysokogatunkowe wełny, wełny z domieszkami różnego typu, na przykład poliamidu, który powoduje to, że tkaniny mają efekt lekkiego mrzenia, bo generalnie e, tkaniny w tym sezonie powinny być albo lekko lśniące, tak jakby przypruszone lodem, albo strukturalne i te struktury